Zrób to jeszcze raz.
Hejka! Lenka.
Jest, czemu lęk? O Boże. Dobra, <laughs> udajmy, że tego nie było.
Było!
Słuchajcie, idziemy sobie właśnie na kolację do restauracji a la... Mama przede mną tańczy, trochę nie mogę się skupić. <laughs> Do, do restauracji a la carte greckiej. Wczoraj co prawda...
Tym razem a la carte!
Tak, bo wczoraj byłyśmy we włoskiej, która teoretycznie też taka powinna być. Ale nie była. Był to bufet. I jeszcze szczerze mówiąc był gorszy niż... Bo ogólnie jedzenie jest bardzo dobre. Nie, nie, nie powiem, że nie. Wybór też jest całkiem duży. Wiadomo, nie to, że jakieś sterty tego jedzenia.
Jak w delfinie.
Tak. Jak chcecie, to sobie zobaczcie. Już chyba z piąty raz mówię.
Zapraszamy do obejrzenia poprzednich filmów.
Tak. E, no właśnie, więc y, aż tyle jedzenia nie, nie, nie ma, ale jest dobre, jest bardzo dużo dodatków, także codziennie na pewno możecie sobie coś wybrać, co będzie innego i na pewno się nie znudzicie. No ale wczoraj w tej włoskiej troszkę się zawiodłyśmy, bo tak właśnie wczoraj mama miała urodziny, miałyśmy sobie iść, miało być a la carte, a ostatecznie okazało się, że tak jak mówię, to był taki bufet i szczerze mówiąc, no nic tam ciekawego takiego nie było.
Wylądowałyśmy z powrotem na normalnej kolacji hotelowej.
Dokładnie. No nie powiem, pizza była dobra, jakieś tam makarony były, no ale jednak jak już do takiej restauracji się zapisujesz, bo oczywiście te dwie są w cenie, e, no to chciałoby się zobaczyć coś fajniejszego i...
Znaczy, jeśli coś jest a la carte, to nie jest bufetem.
Tak, to powinno być... Tak, to powinno być a la carte, a nigdzie nie było informacji, że na przykład, nie wiem, jak jest więcej osób, to że wtedy jest bufet czy coś takiego. E, więc to, dzisiaj idziemy do greckiej, mamy nadzieję, że będzie wszystko w porządku, ona jest bardzo ładna, także też wam pokażę. Po drodze wam też pokażę trochę hotelu, także... E...
Zaczynamy!
Ej, słuchajcie, nawet z tej okazji założyłam spodnie, bo chodzę cały czas w dresach, ale się upięłam w nie, udało mi się, także jest całkiem dobrze. E, wszystko wzięliśmy? Wzięłyśmy?
Dokładnie.
No, więc lecimy! Pokażę wam bardzo szybko menu, które jest. Możecie sobie je zeskanować. Nie będę się za bardzo z tym tutaj... Yy... Jezu, prawie rzuciłam sztućce. Yy, co się nie będę rozgadywać.
Rozgadywać.
Tutaj yy, macie zupy, zimne startery. Te są akurat yy, na cały stół jakby po, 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 po jednym. Tutaj hot startery. I ja bardzo na to czekałam. Grilled octopus. Bardzo, bardzo, bardzo chciałam tego spróbować. Tutaj macie main dishes. To wam zostawię, bo jest spoko. Beef jest podobno bardzo... E, Boże, nie beef, tylko lamb jest bardzo dobry.
Lam.
Ja sobie e, zamówiłam to roasted pork pancetta, to się czyta? Pancetta. Jakoś tak.
Pancetta, tak.
I desery. Jest też ogółem e, vegan menu, więc na pewno tutaj dla osób, które e, jakiejś części rzeczy nie jedzą, coś znajdziecie. Tutaj są przystawki. A tak zobaczcie, wygląda ogólnie cała restauracja.
Bardzo ładne. Fajne są te pokoje, z których właśnie to widać. I pewnie będzie super, jak już zajdzie słońce, bo są te lampeczki, więc będzie bardzo ładnie widać. A tak wygląda bar tutaj na tarasie. Ja pokażę widok.
Rond, rondom de Bubbelbaai. Je vaart de haven van Kardamena uit, stopt bij de vijfenzestig, stopt bij de einde van het hotel.
Taki widoczek.
Duidelijk snorkelen van Ballen en verder naar Camel Bay. Afgelegen gebied met zandige baai die perfect is om te zwemmen, te snorkelen. Dan stap je daar aan boord en zet je koers richting Paradise.
Dzisiaj e, udało nam się wybrać na wycieczkę na Kos, znaczy na Kos, <laughs> do Kos w zasadzie, bo e, tak samo nazywa się miasto jak właśnie tutaj wyspa. I e, w tamtą stronę prawdopodobnie jest właśnie stare miasto, a my zaczynamy tutaj zwiedzanie od portu, który jest właśnie przepiękny. Także no, zaczynamy sobie tutaj i, i pójdziemy prawdopodobnie w tamtą stronę. E, zobaczymy, co tam jest. E, I musimy e, jeszcze znaleźć aptekę, ponieważ jak będę mówić za cicho albo za głośno, to musicie mi to wybaczyć, ale e, ledwo słyszę w ogóle e, na jedno i na drugie ucho. Także no, <laughs> może tak, e, przez zatoki, także może być ciekawie, ale możecie sobie pooglądać, bo widoki są piękne, a my lecimy dalej w stronę właśnie Starego Miasta.
Do tego zatoki.
Tutaj już zaczynają nam się właśnie e, te budynki, w zasadzie pozostałości po budynkach, e, które tutaj akurat te nazywa, należały bardzo długo, to jeszcze wam pokażę pozostałości, do mężczyzny, który nazywał się Osman Pasza. Jak widzicie, <laughs> tak jak bardzo często się zdarza, oczywiście są w remoncie, chociaż już w Grecji w zasadzie e, sezon, e, sezon się zaczął, to, to i tak jeszcze tutaj e, trwają e, jakieś e, budowy.
I tutaj przeczytałyśmy sobie, że właśnie tutaj to miejsce nazywa się skwerem platanów. Tutaj mamy pozostałości jakichś budynków, ale jakich? To ja nie mam pojęcia, szczerze wam mówiąc, bo najbliższa tabliczka, która to opisuje, jest yy, tam. To trochę daleko <laughs> i nawet nie da się tam za bardzo zejść. Jeżeli chodzi tutaj właśnie o te e, zabytki, to one są bardzo słabo opisane. Znaczy się właśnie nie mają tabliczek i za bardzo nie wiadomo w ogóle, co to jest. Tak jak wam powiedziałam, tutaj wszystko jest źle oznakowane, <laughs> a w zasadzie w ogóle nie jest. Mówiłam wam, że to skwer platanów, e, ale e, wcześniej nie wiedziałyśmy, a szukałyśmy, że e, to jest właśnie platan Hipokratesa i według w sumie, można powiedzieć, legend, e, to on go zasadził lub pod nim nauczał, chociaż najnowsze takie badania wykazują, że e, ani jedno, ani drugie <laughs> e, raczej prawdą nie jest, jak już to, to drugie jest bardziej prawdopodobne, ale tak, więc jak będziecie, to tutaj właśnie koło tych budynków e, i, i, i z tej strony on sobie e, rośnie. E, jest trochę właśnie taki zabezpieczony tutaj, znaczy trochę, właśnie bardzo jest zabezpieczony, także na pewno go e, zauważycie. Natomiast od razu mówię, podpisany to on w żaden sposób niestety nie jest. Jakie śliczne jesteście.
To jest chłopiec i dziewczyna.
Chyba tak. Chodź, chcesz się przytulić? Nie, ty tam idziesz. Zobaczcie, tutaj jest całe stado kotków. Mają tutaj porobione budki. Śpią sobie. I można im kupić jedzenie i je nakarmić. <laughs> Jest ich naprawdę mega dużo. I śliczne są. Tak. Tu mają powystawiane właśnie jedzonka. Tam są, tutaj w tych budkach, na budkach. Także słodziaki. <laughs> Mama się ze mnie śmieje, bo <laughs> idziemy sobie. Zobaczyłam tylko właśnie ten winogron i mówię, o, winogron, idziemy, zobaczymy, co to jest. <laughs>
A mama na to ciągnie wilka do lasu.
No, dokładnie, no. Jak wiecie, dość lubię wino, więc <laughs> dość bardzo, więc idziemy zerknąć. A to jest chyba jakiś targ.
To jest
Market, coś takiego. Mimo że jest wino. Hmm, trochę smutno. <laughs> No i tak jak właśnie myślałam, taki market, chociaż on mi się wydaje...
tylko podobne.
Wow, strasznie dużo ludzi w ogóle. Chociaż on mi się wydaje komercyjny jednak.
No mega jednak.
Niby ma być zrobiony na taki ich bazar naturalny, ale no, jak widzicie, wcale taki do końca nie jest. Natomiast jakieś przyprawy, słodycze. O, proszę. Możecie tutaj jak najbardziej sobie znaleźć.
Troszkę zaczął kropić deszczyk i tak powiem wam, że w sumie od trzech dni codziennie odrobinę pada. Natomiast on jest bardzo taki orzeźwiający i w zasadzie w ogóle nie przeszkadza. Także nie jest jakiś taki, e, żeby niszczył plany. Wręcz przeciwnie. W sumie e, jak jest tak gorąco, to jak chwilkę popada, to jest nawet przyjemnie. A on pada dosłownie tak około dziesięć do piętnastu minut e, i przestaje. E, także jest okej. A jeszcze chciałam powiedzieć, że e, spod naszego hotelu właśnie e, jedzie e, autobus e, właśnie do Kos. On wyjeżdża o dziesiątej, e, dziewiątej trzydzieści e, i cena za osobę to jest trzy euro i pięćdziesiąt centów, więc no nie jakoś bardzo dużo, tylko że w jedną stronę, więc w drugą tak samo. E, jedzie tak około godziny, bo byłyśmy tak pięćdziesiąt minut, bo byłyśmy tak właśnie dziesiąta trzydzieści może, no coś takiego, no.
pięćdziesiąt minut.
Około godziny powiedzmy, więc e, mniej więcej tyle. E, I staję na takim głównym zajeździe dla autobusów, także jest e, wszędzie gdzieś tutaj na Stare Miasto e, blisko. Także to jest e, bardzo fajna opcja, bo no mówię praktycznie spod hotelu, on jeszcze tam staje na przystankach, ale jedzie dość szybko, nie, nie, nie jakoś tak bardzo się wlecze, także e, myślę, że e, to jest lepsze wyjście niż na przykład taksówka, bo myślę, że taksówka to spokojnie wyszłaby powyżej jakoś tam dziesięciu, dziesięciu euro, bo no, a może nawet, może nawet więcej.
Myślę, że więcej dużo.
Także jeżeli szukacie jakiegoś środka y, komunikacji, który będzie w miarę tani i też nie będzie jakoś się długo bardzo jechało, to y, autobusy jak najbardziej y, na Kos, tak, polecam.
Na plus.
<laughs> Tutaj jeszcze mamy właśnie y, zachodnią część tą archeologiczną, ale no niestety jest zamknięte, także nie wejdziemy i nie zobaczymy. Albo może czekaj. Od... A nie, no niby...
We wtorki, a dzisiaj jest wtorek.
A, no to już wszystko jasne.
Mamy pecha.
<laughs> Tak, bo tutaj jak widzicie od ósmej do dwudziestej jest otwarte, no i we wtorki zamknięte, a tak jak właśnie tutaj mama w tle mówi, dzisiaj jest wtorek, także, także no nie wejdziemy zobaczyć niestety. A w sumie szkoda, bo fajnie by tam mogło być.
Szkoda, tak.
Ciekawe.
No niestety.
Także no, we wtorki nie przyjeżdżajcie.
Możemy zobaczyć. Możemy zobaczyć od tej strony jeszcze.
<laughs> Co mówisz, że co?
Od tej strony, bo bardziej jest widoczne.
Aha, no. Patrzcie, kolejne drzewo cytrynowe. <laughs>
Maniaczka.
No, bardzo mi się podoba. Chciałabym takie mieć. Kiedyś może. <laughs> Dobra, to jeszcze wam pokażę właśnie tu od tej strony.
O. No tak, rzeczywiście no mamy tu jakieś właśnie pozostałości po tym, no ale, ale bliżej i tak nie, nie podejdziemy.
Nie, niestety nie.
<laughs> I oczywiście jakaś maszyna. <laughs> Jak to zawsze bywa.
Grecy są mistrzami porządku i czystości.
Tak, oni, oni się nie, oni się nie przejmują za bardzo tym, że właśnie coś gdzieś stoi, że jest gdzieś trochę brudno. Ważne, że jest. <laughs> Próba otwarcia, czy ci wyleci wszystko, co się tylko da. <laughs>
Na pewno, bo już wiesz.
Dawaj. <laughs> Eee, ładnie. Bo właśnie byłyśmy sobie tutaj w sklepie. Bardzo fajne mają w ogóle, to są ten, szwedzkie, widziałaś? Cydry. Yy, o różnych właśnie fajnych smakach, z różną zawartością właśnie alkoholu, ale yy, ten jest strawberry lime, fajny bardzo. Yy, jeszcze mi się podobał właśnie arbuzowy, tam był fajny smak. Yy, i jeszcze melon z jakimś drugim owocem. Także bardzo fajne. Yy, I jeszcze tak, kupiłyśmy fajne oliwki, które kosztowały dosłownie tam chyba euro z kawałkiem. Także yy, też spoko sprawa. I tradycyjnie jakąś przekąskę, bo autobus mamy o czternastej trzydzieści, więc jeszcze chwila, więc sobie siedzimy tutaj jeszcze.
I moje pornstar martini.
<laughs> Nie było widać za bardzo.
<laughs>
Tak. Więc sobie e, siedzimy jeszcze i czekamy tutaj, aż przyjedzie nasz autobus. No i się delektujemy. <laughs> O dziewiątej e, wyjechałyśmy z hotelu. Jechałyśmy tak z piętnaście minut e, do Kardameny, w której się właśnie znajdujemy. To już trochę, trochę z niej wam <laughs> pokazałam, prawdopodobnie było wcześniej w filmie. I jesteśmy już właśnie na statku i sobie płyniemy na Nisyros, dobrze mówię?
Na Nisyros.
Tak, czyli gdzieś w tamtą stronę prawdopodobnie. Więc zaraz yy, wypływamy. Na górze tutaj nikogo nie ma, bo ogólnie jak widzicie jest delikatnie deszczowo, więc większość osób siedzi tam niżej, bo tam niżej jest yy, no taki dach, więc yy, mniej pada albo w środku. Ale to jest taki dosłownie lekki deszczyk, więc nie jest to problem, a stąd <laughs> naprawdę są najładniejsze widoki. No bo zobaczcie. Także super. Zaraz wypływamy i zobaczymy, jak nam się uda nasza podróż. O, tu jeszcze inne stateczki. A tam, tam się układa tak yy, mgła, że zobacz, zobacz na kamerze, wygląda jak góry jakieś.
Dokładnie.
No. Także wyruszamy w naszą podróż.
Po drodze tymi wszystkimi krętymi uliczkami. Zobaczcie, pogoda co prawda dzisiaj nas nie rozpieszcza za bardzo, <laughs> ale zobaczcie, przynajmniej jest mega klimatycznie, bo są takie chmury tu wszędzie. Ogólnie ta wyspa cała jest tutaj... O, sorry, wpadło mi w oko coś. E, cała jest wulkaniczna. Właśnie sobie busikiem tu podjechaliśmy. I jak będziecie chcieli podjechać sobie tutaj właśnie na ten krater Stefanos, zaraz pokażę wam, e, no to tutaj wejście, taka opłata klimatyczna trzy euro od osoby, ewentualnie dzieci do dwunastego roku życia za darmo. Jest bardzo fajnie, bo ogólnie jest tylko nasza grupa. Także na razie jest naprawdę, naprawdę ładnie. Tutaj jakaś kawiarnia mała, a my idziemy sobie zobaczyć właśnie, jak wygląda ten krater. Ogólnie nie wiem, czy w sumie stąd zobaczycie. Raczej nie, bo jest taka pogoda, ale powiem wam taką ciekawostkę, że są zrobione takie murki. One wyglądają w zasadzie jak takie, jak wiecie, jak na przykład w Chinach są te miejsca, gdzie ryż rośnie, nie? One są takie poziomowe. Ja o tym nie wiedziałam, ale pani nam powiedziała, że właśnie one zostały w, one są bez zaprawy budowane i zostały wpisane na listę UNESCO, więc to jest bardzo ciekawe. A w ogóle tutaj z tego wulkanu, e, znaczy z krateru, zaraz właśnie wam pokażę, wydobywa się bardzo dużo siarki, przez co patrzcie, wszędzie tutaj wokół są takie, taki biały pył, ten kolor właśnie jest przez tą siarkę. Tam nawet widać w miejscach właśnie, że taki dym się unosi. Także, także mega ciekawe i idziemy właśnie, zobaczymy sobie e, ten krater. I tutaj właśnie cały ten krater, on jest ogromny. I zdecydowanie czuć tu taki bardzo specyficzny zapach siarki. I tam są takie schodki. Można sobie zejść dosłownie do środka tego krateru. I my zaraz spróbujemy to zrobić. E, nie wiem, czy to będzie łatwe, bo jest troszkę ślisko, ale e, mamy tu czterdzieści minut czasu, także, także na pewno e, spróbujemy. Jezu, wielki jest i taką siarką śmierdzi, naprawdę. <laughs> Ale bardzo klimatycznie jest właśnie w taką pogodę. Pani powiedziała, że na całej wyspie ogólnie żyje około tysiąca osób i niektórzy żyją tak, mamy podjechać właśnie do takiej wioski, która jest tak mega wysoko, gdzie w jednej tam żyje dwieście osób, w innej, w innej jeszcze mniej i wszyscy właśnie muszą iść pierwsza, to ja sobie nagram. <laughs> I wszyscy muszą właśnie zjeżdżać do tej, jak to się nazywa, Mandraki?
E, Port Mandraki.
Do portu Mandraki to jest tak, <laughs> największe miasto tutaj i ono ma około sześćset osób, więc wcale takie duże nie jest.
No i największe miasto.
Trochę trzęsę kamerą, bo schodzimy właśnie...
Ciekawostka, że ci, którzy nie są zmotoryzowani, mogą zakupy w Mandraki zrobić tylko raz w tygodniu, bo tak jeździ autobus.
No, tak, no dokładnie.
I <laughs> yy, właśnie schodzimy sobie do tego krateru i powiem wam, że czym bardziej idziemy tutaj właśnie w jego stronę, yy, to tym bardziej tutaj śmierdzi tą siarką. Już tak <laughs> naprawdę mega mocno śmierdzi, ale no, ale trzeba zejść, żeby zobaczyć. <laughs> No <laughs> właśnie, więc no, idziemy, idziemy.
No, po to przyjechały.
Trochę jest ślisko, ale tylko trochę, także no. A i pamiętajcie, żeby tu wziąć sobie jakąś bluzę albo coś, bo, bo ja znowu popełniłam ten błąd.
Znaczy, dzi- dzisiaj po prostu jest chłodniej niż zawsze, bo dzisiaj na Kos i tutaj pada po prostu e, deszcz.
Pada deszcz. No.
Chociaż mnie na przykład jest ciepło.
No. Także no. I tak niesamowicie wygląda właśnie po zejściu na dół ten krater. To już się powtórzę setny raz, ale zdecydowanie ten zapach. I przy okazji, no, dopiero teraz widać, jaki on jest ogromny tak naprawdę. No, byliśmy tam na górze. E, tu się dziwnie idzie w sumie, bo troszkę się zrobiła taka ciapa po, po tym deszczu. Ale jest niesamowity. A tym bardziej, że właśnie dzięki tej pogodzie, te chmury tam, co widzicie, to robi wszystko taki mega tajemniczy yy, widok. No, <laughs> powiedzmy, że robi widok. E, efekt, o, efekt, tak, taki tajemniczy. E, nie wiem, nie umiem się wysłowić, ale o to mi chodzi. Ej, wiecie co? Słyszę bąbelki. Ja nie wiem, o co chodzi i skąd to do... Tam są! A nie zobaczycie tego chyba. To takie bąbelki się robią. No. Wow. <laughs> Jak dziecko się ekscytuje. Zobaczcie, to stąd słyszałam to bulgotanie. W tych dziurach tak bulgocze, bo wiadomo, gorąco. Najfajniej pewnie tam widać, ale no tutaj jest zagrodzone właśnie, żeby nie przejść specjalnie. No, ale to tu mega fajne. Patrzcie, jakie mam czyste buty. Super. Polecam też założyć takie, yy, które są raczej do ubrudzenia. Chociaż no pewnie jak nie pada deszcz, aż takiej tutaj yy, takiego błota nie ma, ale, ale mimo wszystko.
Znaczy myślę, że jest, bo jest dużo wody.
O Jezu!
<laughs> No właśnie.
<laughs> Prawie się wywaliłam. Na pewno nie klapki. Na pewno nie. A tutaj jaka para się unosi. Zobaczcie. Tam musi być nieźle gorąco, nie?
A mnie to jest w ogóle to ciepło.
No nie no, bo w ogóle jest cieplej o wiele, ale... Bo to też z tych dziur.
Tak.
Z takich małych...
Też są orzucone siarką.
Ta.
W ogóle jest wszystko takie żółte od siarki.
No właśnie mówiłam, tutaj żółto i takie białe, nie? Żółto-białe.
Tak. Żółte od, żółte od siarki.
Bo tam nawet na tych skałach wyżej tam. No.
No, widok jest po prostu kosmiczny wręcz.
No, no trochę jak, jak na innej planecie rzeczywiście.
Tak, tak. Czuję się jak...
Na Marsie jakimś.
Tak, dokładnie.
<laughs> Nie to, żeby, żebyśmy wiedziały, jak jest na żywo na Marsie, ale...
Ten brunatny. Ale y, brunatne tamte skały też takie są.
Tak, no. Dokładnie. I teraz dotarliśmy właśnie do wioski, y, która położona jest w sumie y, najwyżej y, tutaj w tej części wyspy.
Nikia?
No, coś takiego.
Nikia.
Coś, coś takiego. Tu nie jesteśmy pewne w stu procentach. O, kitko. Y, na pewno na N i coś w tym stylu. I szczerze, jest przepiękna. Te wszystkie zaułki, uliczki. Naprawdę ładne. O Jezu. Ni, niko, ni, ni, ni coś, tak.
Jest pusto, niekomercyjnie. Nikoja.
Zobaczcie, o te kamyczki, które bardzo często są wszędzie, nie? W Rodos jest dużo takich. Chodź sobie tu zobaczymy. Prze, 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 pięknie. Strasznie jest klimatycznie. A oczywiście pomarańcze. Jest dużo takich właśnie małych uliczek, gdzie są piękne y, te domy. Mają śliczne kolory, właśnie niebieski i tak dalej.
Kalimera.
Kalimera, tak, po grecku. Dzień dobry. A tutaj... O, czekaj, czekaj, czekaj. Zobaczcie. Tutaj za to taki zielony, piękny kolor. I podejdziemy zobaczyć widok jeszcze. Wow. Mieszkać w takiej wiosce z takim widokiem. No nieźle. E, pani mówiła, że tutaj e, tak w ciągu lata mieszka troszkę więcej osób, ale w trakcie zimy to około dwudziestu. Zobaczcie, tutaj taki żółty z zielonym. No, te kolory są prześliczne. No i widok, jak sobie e, tak wyobrazić, że ktoś tu na co dzień mieszka, no to to naprawdę jest wyjątkowe, bo są naprawdę tak mega wysoko jest położona właśnie e, tutaj e, ta wioska. No i są takie zaułki, super jest, <laughs> naprawdę. No, niesamowite. Ile kotów. A, a ja kocham koty. <laughs> No więc na co dzień dwadzieścia osób tutaj mieszka. E, w lato przyjeżdża troszkę więcej, głównie się rolnictwem wtedy zajmują.
Nie, i pracują w kopalniach, e, które znajdują się na okolicznych wyspach, czyli tego piryt wulkaniczny wydobywany tu jest?
Ale w rolnictwie też pani mówiła. No.
Tak.
Nie wiem, ja tego nie słyszałam, ale ufam, że tak jest. A tu z tego, co widzę, tak się domyślam, że to jest taki mały kościółek. Kościół prawosławny. A, no właśnie, kościół prawosławny. Ale też jakiś śliczny, nie? Taki malutki, ale jaki klimatyczny. Idziemy jeszcze na górę, zobaczcie sobie właśnie widok. O, tu dzwonnica taka mała. Ale mega. Jezu, zobaczcie jaki widok. Niesamowite. Też zaczął z powrotem padać, ale i tak jest. Wow. Naprawdę. <laughs> Ja tylko chodzę i mówię, wow, jakie ładne, wow, jak pięknie. Ale tak jest, no, niestety.
Te domki są cudne.
No. Nie chcę tutaj za dużo nagrywać, bo tak jak mówię, tutaj jest kościół, ale chcę wam pokazać chociażby jest naprawdę przepięknie. Tu i fragment dosłownie tutaj. Mega. Przepiękny jest. Te malowidła są cudowne. Już tu na dole właśnie w Mandraki pani poleciła nam mm, lody fajne. Ja mam smaki wulkaniczny, ten fioletowy. I najbardziej znany tutaj właśnie, pani robi sama te lody, to właśnie słodki pomidor. I są przepyszne. Ogólnie mm, kosztują w zależności tak od dwóch do pięciu euro, ale przeważnie wszystkie kosztują trzy, tam chyba z konopi kosztował, o, samochód, pięć, a tak to wszystkie trzy. I prawdopodobnie zwykły rożek kosztuje pięćdziesiąt jeszcze eurocentów, a taki e, bardziej wypasiony z jakąś posypką e, to tam euro, albo nawet chyba było euro pięćdziesiąt. Także ogólnie są przepyszne. Jeszcze o, ty pokaż, ty masz troszkę mniej estetycznego. E, tak, tutaj smak baklawa i też właśnie ten e, słodki pomidor.
Ale równie dobrego.
Także pyszne są, są super.
Polecamy.
Tak. My już jesteśmy w pokoju po naszej e, super wycieczce. Jak to by się podobało?
Bardzo mi się podobało.
No, e, ja też uważam, że było super. E, I ogólnie powiem wam, że no, taka wycieczka mniej więcej stoi, kosztuje około dwieście pięćdziesiąt złotych. To już sami musicie ocenić, czy się opłaca, czy nie. No jest to sporo, ale z drugiej strony no w to, w cenę tego dużo wchodzi, więc jakby no musicie sami zdecydować. My już jesteśmy na miejscu, przebieramy się, bo trochę zmokłyśmy na statku.
I idziemy świętować nasz ostatni dzień.
Tak, bo e, jutro, no w zasadzie jutro e, o szóstej, po szóstej e, wracamy już, znaczy no już wylatujemy, więc no wstać trzeba jeszcze wcześniej. E, wylatujemy już do Polski, także no moi drodzy, To na razie tyle.